Cześć, witajcie w kolejnej części. Dzisiaj dla odmiany troszkę mechaniki, czyli coś, na czym się powinienem znać z racji zawodu. A to zaraz zweryfikujecie. Na początek wam jeszcze pokażę, co już zrobiłem przez ten tydzień w sumie. Od ostatniego nagrania. Tutaj troszkę poprzyklejałem tej maty Armaflexu. Pierwszą warstwę dopiero. Teraz będę wszystkie instalacje robił, elektryczne głównie. I dopiero będę dalej kombinował z wygłuszeniem, z izolacją. To chciałem na początek, żeby po prostu te kable nie leżały na blasze, bo bez sensu by to było. Tutaj sobie zakonserwowałem, pomalowałem. O, jeszcze się klei, bo wczoraj malowałem. Uchwyty do zbiornika na paliwo, bo były strasznie pordzewiałe. Już myślałem, że będę musiał wymienić, ale nie ma takiej potrzeby. Nie urwie się. Tutaj mam jeszcze dwa przewody hamulcowe, które sobie już przygotowałem, bo będę montował zbiornik paliwa. Zaraz też wam go pokażę. I pod nim muszę najpierw zamontować przewody, bo później już do tego nie dojdę, a bez sensu później to odkręcać. Jeżeli macie problemy, że tam jakieś przewody są pordzewiałe przy kołach, czy całe, no jeżeli cały, no to po prostu cały trzeba wymienić. Ale nawet jak robicie cały, to można sobie go przedzielić i to nie ma w tym żadnego problemu. Nie jest to niebezpieczne czy coś w tym stylu. Można zastosować taką tulejkę. Ona ma tutaj stożek. To w sklepach motoryzacyjnych bez problemu kupicie. Najlepiej kupić sobie taką zwijkę przewodu hamulcowego. Jakby kogoś interesowało, to tutaj jest numer. Nie żebym firmę reklamował, ale jeżeli chodzi o hamulce, no to chyba jedna z lepszych w normalnych cenach. No i tak, tu potrzebujecie tylko praskę do zagniatania. Ja na szczęście w pracy mam taką praskę, więc nie musiałem kupować. Ale na pewno ktoś albo jeżeli to robicie raz, no to najlepiej pożyczyć. Nawet podjechać do warsztatu. Jak sobie już wszystko dotniecie, to za zagniecenie takich przewodów zapłacicie grosze na pewno. Nie wiem, czy złapię ostrość. Tak to wygląda. I tutaj nachodzi nakrętka. I to ściskamy. Także to jest 100% pewne. Nie macie się czego bać. Jak ktoś mówi, że to nie jest, nie wiem, trzeba tylko cały wymienić.
To czasami jest bez sensu, szczególnie jeżeli chodzi o tylne koła, że ktoś wymienia cały przewód, ciągnie go do przodu, a jest na przykład ugnity kawałek przy kole, bo przy kołach najczęściej gniją przewody. Więc bez sensu jest ciągnąć do samego przodu. Urywają się te mocowania, później trzeba z tym kombinować. Zresztą nigdy nie położycie nowego przewodu tak dokładnie, jak jest położony z fabryki. Więc trzeba mieć oczywiście, jeżeli to robimy na samochodzie i zostawiamy pół przewodu, no to wtedy trzeba mieć praskę, która wejdzie. Trzeba też sobie to tak zaplanować, żeby w takim miejscu to zrobić, gdzie będziemy mieli dostęp, żeby tą odciętą część też można było zarobić. Ale dobra, już wam nie opowiadam dalej o tych przewodach. Jakie założę, to wam jeszcze pokażę. Tutaj jest zbiornik na paliwo. Ja sobie go wyczyściłem. W sumie to nie było to potrzebne. Zobaczyłem, jak odkręciłem, no ale jak już odkręciłem, to postarałem się tam wyczyścić to w miarę wszystko. I tutaj albo wam mówiłem, albo nie. Taki trójnik wstawiłem. Tutaj sobie to puściłem. Tutaj, a tutaj to jeszcze <laughs> po prostu zwinąłem resztkę przewodu. Będę myślał, gdzie to pójdzie dalej. To jest do pompki, do zasilania, do ogrzewania postojowego. I tutaj jest strzałka, czyli zasilanie do silnika, do pompy wtryskowej. A tutaj jest powrót. I oczywiście na zasilaniu można coś takiego założyć. Nie wiem, czy wam mówiłem, możecie to zrobić na zasilaniu tutaj, czy tam gdzieś na przewodzie, jeżeli wam lepiej, ale tylko jeżeli nie macie pompki wstępnej w baku. Ja nie mam takiej pompki. Akurat w tym modelu pompka wstępna jest na silniku. A wam kiedyś pokażę, jak będziemy już coś działać przy silniku. Nie wiem, kiedy to będzie. Więc ja mogłem coś takiego zrobić. Jeżeli macie pompkę wstępną, to to nie będzie działało, bo nie wiem, ile pompka zasilająca do webasta daje ciśnienia. No ale te pompki w baku to często 2-3 bary, nawet więcej. Czasami mniej, czasami więcej, no ale to nie będzie działało, bo ona musi sobie zasysać paliwo, a nie żeby miała podawane, bo wtedy nie będzie to wszystko działało. Także zawsze się możecie zapytać. Jeżeli chodzi o stare układy wtryskowe z pompami wtryskowymi, to praktycznie, pomijając tam jakieś wyjątki, to praktycznie zawsze moglibyście tak zrobić. Trzeba tylko uważać, żeby to wszystko było szczelne, bo sobie narobicie problemów, że samochód się zapowietrza czy coś w tym stylu. Więc starajcie się to zrobić dokładnie, mocno nie przesadzić, ale żeby to było wszystko szczelne.
I wtedy nie będzie z tym problemu, a nie trzeba, odpada nam problem, nie musimy tutaj dziur wiercić i wprowadzać jakichś tam bagnetów do ogrzewania. Jeżeli się boicie, że później będziecie mieć problemy z samochodem, to z odpalaniem, takimi rzeczami, możecie to tak, mimo że macie taką, nie macie pompki, moglibyście tak zrobić. Oczywiście można też po prostu wprowadzić osobno, też nie ma z tym żadnego problemu, ale tak też jest poprawnie. Także chyba wam już pokazywałem tą złączkę, bo ona tutaj mam małą średnicę na takie cienkie wężyki, jak do tego idzie, a tutaj grube zasilanie do silnika. Dobra, zaraz włączę światło jeszcze na dole i wam pokażę, co tam zmajstrowałem na dole. Dobra, jesteśmy na dole. Tutaj w tym obszarze będzie zbiornik zamontowany. Tutaj widzicie już moją rzeźbę. To jest odpływ wody szarej. Tutaj będzie od prysznica. No, na razie tak wypuszczone, bo to jeszcze tu gdzieś w tych rejonach będzie ten odpływ, więc krótka droga tu będzie. A tutaj idzie sobie tędy. I do góry tutaj już też mam dziurę wywierconą. I tu będzie spływ z umywalki. Walczyłem tutaj, żeby był jakiś spad na tym. I tak w tym odtąd dotąd mam spad. Tutaj idzie w poziomie, bo nie miałem już tego. O, tutaj idzie w poziomie. A tutaj znowu jest spad. To trochę lata, ale jak założę zbiornik, to tutaj będzie dociśnięte, bo tutaj jeszcze sobie zrobiłem taką trochę manianę. Akurat ten dekiel mi wychodzi w tym miejscu. Mogłem go przesunąć albo w tą stronę całkiem, chociaż tutaj nie chciałem, bo te przewody i to wszystko ciężko by się wierciło. Albo w tym miejscu mogłem to zrobić, ale wpadłem na to za późno. Dziury już i wszystko było, więc już musi tak zostać. Tutaj przyciąłem tylko tą gąbkę, także już musi tak zostać, ale przynajmniej się to dociśnie i będzie taki spad jak chciałem, czyli tutaj mam dosyć duży spad, tutaj jest spoko. Tak jak mówiłem, tutaj nie mam. No, może jak to podniosę, ale no nie będę tu, tutaj mam spad, a w tym rejonie nie mam. No trudno, będzie trochę tej wody tutaj może stało, może nie. Mam nadzieję, że nie będzie przymarzać. Pokażę wam to jeszcze z dalsza. Chętnie bym posłuchał ludzi, którzy już takie rzeczy robili. Czy z tym będzie problem, czy nie? Bo jak miałby być problem, to spróbuję coś tu jeszcze wykombinować. Mi się wydaje, że to powinno działać.
Tym bardziej, że spad będzie, jeżeli chodzi od umywalki, to ta woda będzie na pewno spływała bez problemu, bo będzie duża różnica poziomów. Z prysznica już trochę mniejsza, no ale ciągle zbiornik jest pod spodem, więc powinno to wszystko śmigać. Tutaj sobie pozakładałem już uchwyty, te takie śmieszne kupiłem, do przewodów hamulcowych. To są właśnie te dwa. Tutaj właśnie będą te dwa, które przygotowałem. No i tutaj pójdzie do jednego koła i do drugiego. Ja to wszystko wywaliłem. O, widzicie? Tam już ktoś robił moim sposobem. Nie wiem, czy widzicie, bo ta GoPro tu tylko z bliska coś pokazuje. Ja to tak poodginałem teraz, żeby mi się tam nie lało z tego. Ktoś to zrobił, ale strasznie nieschludnie. Powyginał te przewody za bardzo, jeżeli chodzi o przewody elastyczne, to były nawet poskręcane, także no to jak to zobaczyłem, no to wiedziałem, że tego tak nie zostawię. Bo co jak co, ale hamulce jednak są ważne. Także zrobię to po prostu wszystko od nowa, zresztą mi było tak na rękę, bo robiłem konserwację, więc wszystko wywalałem, a teraz nowe uchwyciki pozakładałem. Dobra, zostało mi tylko zamontować te przewody. Ładnie tu podoginać jeszcze i montujemy zbiornik. Później wam pokażę, jak to już na koniec wygląda. Tutaj są przewody. Jak widzicie, spoko to wygląda. Ładnie obok siebie idą. Aż tam do przodu. Nie są nigdzie zakręcone, zagięte. Tak ma to wyglądać. I nie mogą też o coś się opierać, bo inaczej będzie lipa. Będziecie jechać. Na pewno się to stanie w najgorszym momencie, czyli obciążeni z góry, wciśniecie w podłogę, a tu nic. Więc to trzeba zrobić z głową.
Dobra, zbiornik założony. Teraz to może nawet więcej zobaczycie niż ja. Tak to tam wszystko leży. Tutaj tylko mała poprawka, albo po prostu to zipem zepnę. A nie wiem, czy widać. A tutaj troszkę to nie leży tak jak powinno. A ważna sprawa, bo przy zasilanie paliwa. Tutaj też już z powrotem, bo podpinałem wszystko. Także na razie zbiornik. O Jezus, ale się tu mało miejsca zrobiło. A tak wygodnie było. Na szczęście tutaj jeszcze mamy miejsce. No, teraz mam już w końcu zbiornik, więc mogę się zająć pompką zasilającą do ogrzewania. Już widzę problem, bo ona powinna być pod górę zamontowana. A no tutaj mniej więcej to idzie na równej wysokości. Więc coś będę musiał wykombinować, jak to zrobić. Dobra, już wam to kiedyś pokazywałem, ale jeszcze wam raz pokażę. Ta pompka musi być pod kątem 30 stopni, czyli mniej więcej, no mniej więcej tak zamontowana w stosunku do poziomu. I filterek, tutaj jest strzałka przepływu. Nie wiem, czy ją tu widać. I może być albo w pionie, albo w poziomie. Nie może być tak zamontowane, żeby strzałka była na przykład w dół. Odwrotnie może być, tak nie. No i tak też nie może być, może być w ten sposób zamontowane. I ja to razem złączę z pompką i tam wam później pokażę, gdzie to wcisnąłem.
Tak to wygląda. Tutaj ten filterek jest delikatnie pod górę. Pompka miała być tam tym mniej więcej 30 stopni ustawiłem. No, nie wiem, czy coś widać. No. Jest pod górę, ważne, żeby była pod górę, tam nie musi się z kątomierzem latać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj to idzie troszkę może blisko wydechu, ale tutaj coś wykombinuję na to albo na to. Tu już też nie będzie dużej temperatury, ale wiadomo, jak to całą noc będzie pracowało, to lepiej, żeby coś tu, jakaś osłonka była na tym. Tutaj już jest ok. I tutaj tak to przechodzi. To jest troszkę źle. Tutaj jest troszkę w dół z powrotem, no ale musiałem to tak zrobić. Nie mam możliwości inaczej. Tutaj wygląda to już tak. Standardowa jakaś gumka, żeby się to nie przytarło. I tutaj to już pójdzie do zasilania. A już niedużo pracy zostało. Ale nie zrobię tego dzisiaj, bo skończył mi się ten wężyk, który był w zestawie i w ogóle tutaj chyba jakieś małe kolanko dam, żeby tu się nic nie działo. Ale to już prosta sprawa. Także pomału wszystkie rzeczy będą podłączone. Jeszcze tylko przewód, cała ta wiązka. Ale właśnie nie robiłem tego wcześniej ze względu na pompkę, bo no też musi być podłączona. A nie wiedziałem, w którym miejscu będzie. Teraz już jest, także będę dalej z tym działał. No, pomału już grzebię tutaj z kabelkami. To pójdzie tędy i dalej do przodu. Tutaj też jeszcze muszę wcisnąć w peszla, żeby to ładnie sztywno się działo. Także ja pracuję, a wy patrzycie.
Kabelek sobie tak przyprowadziłem. Tu już trochę dużo tych wszystkich zawijasów, no ale tak się złożyło, że wszystko w jednym miejscu. Tutaj starałem się tak raczej, żeby były te promienie większe. Tutaj też luźno. Później przeszło to tutaj. I tutaj sobie wpuściłem do góry. Musiałem tylko odciąć tą kostkę. O, tutaj jest ta, która idzie do panelu sterującego od ogrzewania, bo po prostu kabel jest za krótki, więc i tak będę musiał to przedłużyć. No i odciąłem, żebym, no będę musiał zlutować te kable po prostu i przedłużyć, ale to jak już będę wiedział, w którym miejscu go przymocuję. Ale na razie do góry wyszło. Myślę, że w miarę to wygląda spoko. Starałem się, żeby to jakoś schludnie wyglądało. Może nie jest jakoś super, pewnie jakbym się dłużej nad tym zastanowił, to bym coś lepszego wymyślił. No ale nie ma się co zastanawiać, tylko trzeba pracować. Jeszcze dużo pracy zostało. Także jeżeli się Wam podobało, to zostawcie jakąś łapkę w górę. Komentarz mile widziany. Szczególnie jak jakiś błąd zrobiłem, to żebym go naprawił, to muszę najpierw o nim wiedzieć. Także zapraszam do komentowania. Trzymajcie się, cześć, hej.